Cześć, witam Was Sebastian, beekeeper kropka p l. Pewnie wielokrotnie zastanawialiście się, jak pozbyć się pianki, która powstaje w odstojniku podczas odpowietrzania się miodu. Powstaje ona w wyniku napowietrzenia podczas wirowania i przelewania przez sita. Po jednym do półtora dnia na powierzchni powstaje właśnie coś takiego. Tutaj również pojawiają się drobinki wosku, drobinki mm, pyłków. A jak w łatwy sposób się tego pozbyć? Nie ma nic prostszego. Użyjemy do tego folii spożywczej i nożyczek. Ze względu na to, że folia spożywcza, którą teraz posiadam, jest znacznie węższa od odstojnika, połączymy ją na środeczku odstojnika. Utnę nożyczkami nadwyżkę i dołożymy obok kolejny pasek. Odstojnik przykryty folią. Teraz trzeba to połączyć tutaj pod spodem, żeby to nam się połączyło. I co teraz? Wkładamy delikatnie folię do środka. Opieramy o powierzchnię miodu, starając się tak, żeby nie zostało pod spodem żadne powietrze. Bierzemy coś, żeby nam nie kapało, nie nakapało na podłodze, bo jak robimy to w kuchni, to żeby nas żona nie opierniczyła. I delikatnie ściągamy. I zostają już śladowe ilości pianki. Pianka ta nie wpływa w żadnym wypadku na jakość miodu. Drobinki, przede wszystkim wosku, pyłku, również nie wpływają na to, że pogarsza się jakość miodu, który mamy. Jednak efekt wizualny po przelaniu do słoika trochę nam całą zabawę psuje. Niektórzy klienci są w stanie narzekać ze względu na to, że Że widzą jakieś drobinki, jakieś zanieczyszczenia. Oczywiście na powierzchni zostaną nam jeszcze jakieś małe drobinki i gdzieś tam jeszcze jakieś pęcherzyki powietrza, ale większość tego mamy tutaj na tym woreczku foliowym. To możemy z powrotem położyć na sito. Niech sobie jeszcze raz przeleci i przy następnym odstojniku kolejny raz zebrać. Tak więc, jeżeli Wam to coś pomogło, to jestem zadowolony. Zapraszam do subskrypcji i do komentowania. Trzymajcie się, hej, cześć!